Witajcie, witajcie. Teraz krótka transmisja mojego mikroświata. A więc tutaj, jak widzicie, to jest jedna kropla wody. I tak tutaj widać. To jest jeden wycinek jednej małej kropli wody. A widać, jaki ruch. Więc możecie sobie wyobrazić, w jednej kropli wody jest tyle życia, a co dopiero na całym świecie. Tego nie widać na co dzień, więc nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ale jak tak się zastanowić i spojrzeć na to, można nabrać zupełnie innej perspektywy na życie. Teraz trochę to powiększymy. To jest materia organiczna, a te ruszające się to są prawdopodobnie pierwotniaki. Albo takie duże bakterie, ale nie, raczej to są pierwotniaki. Widzicie, jakie fajne?
Okej, na razie kończymy na tyle.
Z kim rozmawiasz?